O Muzeum Historii Radomia ostatnio mówi się coraz częściej, na razie jednak tylko w sferze pomysłów. Trzy rozważane lokalizacje to kamienice Gąski i Esterki, Browary Saskich czy Kamienica Deskurów przy Rynku i ulicy Rwańskiej. Każde z tych miejsc ma swoich zwolenników i swoich przeciwników. O utworzenie muzeum od lat zabiega Społeczny Komitet Ratowania Zabytków Radomia.
Od dwa tysiące czwartego roku usilnie prosimy nasze władze o utworzenie takiego muzeum. Mieliśmy kilka obietnic ze wskazywaniem różnych trzech chyba obiektów.
Zdaniem komitetu naturalną, dobrą lokalizacją byłyby kamienice Gąski i Esterki.
Poprosiliśmy pana marszałka, ponieważ zaistniała sytuacja, że będzie budowane Mazowieckie Centrum Sztuki Współczesnej i będzie opróżniony budynek Gąski Esterki, gdzie się mieści obecnie Muzeum Sztuki Współczesnej.
Nieco inaczej widzi to prezydent Radomia. Na początku czerwca prezydent zaproponował marszałkowi zamianę nieruchomości. Radom przekazałby marszałkowi tak zwaną kamienicę Deskurów, a przejąłby kamienicę Gąski i Esterki. Muzeum Historii Radomia miałoby powstać w kamienicy Deskurów, tworzone wspólnie przez marszałka i przez miasto. Jak poinformował jednak marszałek, ze względu na trudną sytuację finansową zarząd województwa nie może zgodzić się na takie rozwiązanie. Władze miasta przypominają tymczasem, że propozycja dotyczy sfinansowania muzeum ze środków europejskich. Po stronie samorządu województwa byłoby przeprowadzenie remontu, adaptacji i wyposażania obiektu na potrzeby muzeum. Radom partycypowałby w kosztach tych prac, zabezpieczając wkład własny na realizację inwestycji przy wykorzystaniu funduszy europejskich, wynoszący do piętnastu procent kosztów inwestycji. Kwestię późniejszego utrzymania nowej placówki miałoby określić odrębne porozumienie.